Hej, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Emerald. No i dzisiaj znowu znajdujemy się w mieście Slateport, mimo że w ostatnim odcinku dotarliśmy już, nawet dwa odcinki temu dotarliśmy do miasta Mawile, ale powróciłem do tego poprzedniego miasta, bo jeżeli pamiętacie, w ostatnim odcinku stwierdziłem, że chcę sobie zrobić takiego małego mini questa i dostarczyć pewnej dziewczynce w mieście Mawile przedmiot, który chciała kupić w mieście Slateport, a mianowicie Harbor Mail. On kosztuje tylko pięćdziesiąt pokedolarów, więc to nie jest duży wydatek. A dzięki temu będziemy mogli zdobyć mm, pewien przedmiot, jeżeli pamiętacie, z ostatniego odcinka oczywiście. No i teraz możemy sobie już wrócić do miasta Mawile. Ale żeby nie marnować na darmo kilometrów, to tutaj, jeżeli pamiętacie, był dom sztuczek, który już raz wyzwaliśmy. No i właściciel tego domu sztuczek zaprosił nas, żebyśmy przeszli, przyszli tutaj znowu za jakiś czas, no więc trochę czasu minęło i zobaczmy, co nas czeka tym razem w domu sztuczek. Znowu jesteśmy przez kogoś obserwowani i zdążyłem swoim bystrym okiem zauważyć, że ktoś się chowa w tym oto kwiatku. Och, jak, jak skąd wiedziałeś, że ukryłem się za tym e, drzewkiem? Jesteś bystry. E, przyszedłeś, e, przy, przyszedłeś wyzwać mój dom sztuczek, prawda? Prawda, dlatego tutaj jesteś. E, uznaj więc, że wyzwanie zostało zaakceptowane. E, przejdź tutaj przez ten zwój na ścianie i niech wyzwanie się rozpocznie. Będę na ciebie czekał z tyłu. Czyli dokładnie tak samo jak było poprzednio, tylko w teorii wyzwanie powinno być inne. No i zobaczmy, mamy tutaj jakiś labirynt, mamy też jakieś pokebole, powiem szczerze, że nie wiem, co to może tutaj być. Wave Mail. To jest jakiś chyba przedmiot, który może, może się nam przydać. Tu jest dziura, czy mogę tu wpaść? Nie. No dobra, to idziemy prosto. Zapewne ten trener będzie chciał z nami walczyć. No oczywiście, że tak. O, jesteś na drugim wyzwaniu domu sztuczek. Tak jest. Nie pamiętam, ile ich jest dokładnie, ale pamiętam, że jest ich sporo. Ok, a ten trener wystawia Numela, czy tam Namela, jak kto woli. No i jest to Pokémon ziemno-ognisty, wzorowany na wielbłądzie. Dlatego też elektryczne ataki Electrike'a na nic się zdadzą. No i muszę zmienić może, może na Kirlia.
Mamy przewagę pięciu leveli, więc nie powinno być tutaj jakichś dużych problemów z pokonaniem tego oto wielbłądka małego. Przy okazji Numel ewoluuje w całkiem spoko Pokemona ognistego, czyli Camerupta. Jeżeli ktoś nie ma na przykład Combuskena czy tam Torchika w zespole, no to wtedy warto rozważyć trenowanie właśnie Numela. No ale ja mam Combuskena, ognistego Pokemona bardzo skutecznego przeciwko trawiastemu Oddishowi. No, świetnie. Nie spodziewałem się innego wyniku. No i zobaczmy, jaki jest trzeci. Wingull. O, świetnie. Wodno-latający Pokémon specjalny dla mojego Electrike'a, którego nadal chcę levelować, żeby mógł ewoluować w Manectrica w końcu. Na szczęście w ostatnim odcinku nauczyliśmy go Thunder... Hmm. Pomyliłem ataki. Chciałem powiedzieć, że nauczyliśmy go innego ataku, a użyłem Thunder Wave'a, który tylko paraliżuje, a miałem na myśli Shockwave'a, który przynajmniej zadaje jakiekolwiek obrażenia. No i nie może być inaczej, tylko Wingull pada po jednym ciosie, no bo jednak czterokrotne obrażenia od, od elektrycznych ataków. No i idziemy dalej. Aha, dobra, już pamiętam, tu są guziki, które musimy naciskać, żeby prawdopodobnie któreś z tych zapadni e, otwierać, a właściwie zamykać, żeby, żebyśmy mogli po nich przejść. Tutaj mamy kolejny przedmiot, podejrzewam, że również jakiś har a, Harbor Mail, więc w sumie niepotrzebnie go kupowałem, bo teraz go otrzymałem za darmo. Hmm, no dobra. Dobrze wiedzieć. E, tutaj otworzyliśmy kolejne przejście. Jak widać, nie jest to nic skomplikowanego. No i teraz tutaj. Nie? Hmm. Myślałem, że otworzy się ta zapadnia. To który guzik muszę nacisnąć? Innej opcji chyba nie mam. Hmm. Najpierw sobie zawalczymy z tym trenerem. Ma tylko jednego Pokemona, Raltsa. Znany nam bardzo dobrze Pokemon psychiczny. No dobra, tylko jak się dostać do tego zwoju, bo dzięki temu zwojowi możemy otworzyć wyjście główne. Hmm. Prawdopodobnie gdzieś tutaj coś przeoczy... Aha, dobra, już wiem, tutaj jest ukryty jeszcze jeden guzik, który na pewno doprowadzi nas do tego zwoju, więc będziemy musieli pokonać jeszcze jednego trenera, a właściwie trenerkę.
No a kolejnym Pokemonem będzie Beautifly. Powiem wam, że nie pamiętam, czy mieliśmy go już na ekranie, ale jeżeli nie, no to mówię wam, że jest to ewolucja e, Wurmpla, a następnie Silcoona i finalną ewolucją jest Beautifly. Oczywiście Pokémon latająco robaczy. O, wreszcie dwudziesty level. I chcę się nauczyć Spark, czyli iskry kolejnego ofensywnego ataku elektrycznego i myślę, że zapomnimy tego takla. No wreszcie jakiś postęp się tutaj robi w trenowaniu Electrike'a. No to co, naciśnijmy ten guzik. No, tak jak myślałem, zapadnia się otworzyła. Właściwie zamkła, już drugi raz ten sam błąd popełniam. Teraz dojdziemy tam, zbierzemy zwój. Nie tutaj. I będziemy mogli otworzyć drzwi. Tak jest, mamy sekretny zwój. Zapamiętaliśmy na nim kod do otwarcia drzwi wyjściowych. A za tymi drzwiami już na pewno będzie się mm, czaił nasz e, właściciel, właściciel tego domu. No i co dostaniemy w nagrodę? No, tutaj znowu się przechwala. Dostaliśmy timer bola, czyli właściwie jest to mm, rodzaj Pokebola. Jeżeli dobrze pamiętam, e, jego mm, zaletą jest to, że e, im dłużej trwa walka, tym e, użycie tego Pokebola jest bardziej skuteczne, więc na przykład przy łapaniu legend, kiedy no, dużo prób musimy podjąć po złapania Pokemona, no to wtedy Premier Ball ma największą wartość. Bo jeżeli chcemy złapać Pokemona szybko, no to timer, timer ball oczywiście miałem na myśli, no to wtedy on nie będzie zbyt skuteczny. No i dobra, korzystając może z tego, że już posiadamy swój własny rower, to teraz możemy w końcu udać się drogą rowerową z powrotem do miasta Mauville. A nie wpuści nas, póki tego rowera nie dosiądziemy. O, i właśnie teraz możemy wyjechać na drogę rowerową.
No a tutaj gościu nam jeszcze zdradza, jak, jaka jest różnica między Magbike'iem a Acrobike'iem. Przypominam, my mamy Acrobike'a, który potrafi robić o takie oto sztuczki, jazda na jednym kole czy skakanie. No i oczywiście, jak to na drodze rowerowej bywa, jest tutaj pełno rowerzystów, którzy będą chcieli z nami walczyć, więc zobaczmy tego oto rowerzystę z Voltorbem na levelu szóstym, więc to nie jest żadne wyzwanie dla nas. No, żebym tego nie powiedział w złym momencie, zapomnieliśmy, że Elektrak jest tutaj naszym kozłem ofiarnym, chłopcem do bicia. No ale nadal cały czas mam nadzieję, że po ewolucji będzie dużo bardziej przydatny. Oby. Bo jak nie, to będzie mi przykro, że tyle czasu zmarnowałem na jego trenowanie. No ale jak nie za bardzo w tej grze mamy jakikolwiek wybór, jeżeli chodzi o Pokemony elektryczne. Dobra, ruszamy dalej. Tutaj chyba w przeciwieństwie do regionu Kanto aż tylu trenerów chętnych do walki na drodze rowerowej, na drodze rowerowej nie ma. Bo jeżeli pamiętacie, w Fire Redach również mieliśmy taki epizod, gdzie jechaliśmy drogą rowerową. Bodajże z miasta Saffron? Jeszcze raz nie pamiętam, z którego miasta właśnie do miasta Lavender Town. No i tam była cała masa rowerzystów, którzy próbowali nas pokonać. No tutaj z tego co pamiętam jest ich dużo mniej. Ale też droga rowerowa jest krótsza, no i nie jest obowiązkowa. Nie trzeba nią jechać, można jechać sobie dołem, tak jak robiliśmy to poprzednio. No i tutaj widzę taki motyw, że ci rowerzyści mają większość Pokemonów elektrycznych. A póki co właściwie wszystkie były elektryczne. No i Combusken dwudziesty czwarty level. A tutaj mamy dwóch trenerów. Szkoda, że nie udało mi się jakoś może zainicjować walki podwójnej. Może by się to udało, no ale walka pojedyncza też może być. Świetnie, zarejestrowaliśmy kolejnego gościa na naszej liście, e, czarnej liście osób, z którymi nie chcemy rozmawiać w Pokenawie, a A tutaj gościu zachwala sobie sklep Rydela, czyli ten sklep, w którym kupiliśmy, ja właściwie dostaliśmy za darmożkę ten rower. No w sumie całkiem spoko, szkoda, że w realu ludzie nie, da, nie dostają rowerów za darmo, żeby po prostu móc sobie jeździć i je reklamować. No ale niestety takie jest życie, nie żyjemy w świecie Pokemonów. Tylko w świecie, gdzie na wszystko trzeba sobie e, zazwyczaj ciężko zapracować. No ale cóż na to poradzimy? Powiem wam, że ta droga rowerowa jest bardzo monotonna, bo właściwie przez cały czas walczymy tylko z dwoma e, typami Pokemonów, czyli właśnie Magnemite'em oraz, e, oraz Voltorbem. No i jeżeli ktoś się zastanawia, czy warto zbaczać e, z drogi albo cofać się tylko po to, żeby wjechać na drogę dla rowerów i walczyć z trenerami, no to powiem wam szczerze, że nie bardzo. No bo nawet mało doświadczenia dostajemy, jako że te Pokemony są na zazwyczaj dużo niższych levelach. No tutaj Magnemite'y są koło levelu piętnastego, szesnastego, natomiast Voltorby są na levelu szóstym, więc tutaj na tym etapie gry, na którym ja już jestem, nie robi nam tutaj dużej różnicy, czy zdobędziemy tych kilka punktów doświadczenia więcej czy mniej. No ale jako że ja jestem takim w pewnym sensie perfekcjonistą, który jednak w... O nie, dostaliśmy kolejny numer, który lubi wszystkie rzeczy w grach ukończyć, dużo rzeczy skolekcjonować, no to jak najwięcej każdej gry próbuję przejść. Dlatego właśnie Pokémony to jest gra dla mnie, bo tutaj jest zawsze dużo do kolekcjonowania i do roboty. Mimo że nie zawsze jest to bardzo pasjonujące. No i w końcu dotarliśmy z powrotem do Mauville City. Nie chciałem wjechać na tym rowerze do sklepu, chciałem wjechać tutaj, bo ta oto dziewczynka, jeżeli dobrze pamiętam, chciała mieć rower, żeby pojechać do miasta Slateport po Harbor Mail. No i tak się składa, że my właśnie mamy Harbor Mail, a dokładnie nawet dwa. I możemy się z nią wymienić na saszetkę na żetony. No właśnie, i dzięki saszetce na żetony możemy sobie kupić żetony, żetony, których używamy w kasynie, tutaj zaraz za płotem. Mhm. Chyba od tej pierwszej sprzedawczyni możemy sobie kupić jakieś żetonki. No może kupmy na początek pięćdziesiąt coinów za tysiąc pokedolarów.
No, ta dziewczynka nam po prostu dała lalkę Torchika. Lalki w sumie są używane do ozdabiania sekretnych baz, do czego kiedyś w końcu przejdziemy, ale jeszcze nie, to nie jest ten etap gry. Ci trenerzy, z tego co pamiętam, już tutaj chyba wcześniej byłem, nie mają nic ciekawego do powiedzenia. No i co, zobaczmy sobie, jak wyglądają tutaj gry. Z tego co pamiętam, są dwie gry typowo hazardowe. To jest ten jednoręki bandyta. No i musimy tutaj w trzech turach zdobyć chyba jak najbardziej no trzy takie same obrazki z rzędu. Tutaj przegrałem, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, nie wiem co udało. Aha, pod ukosem mamy trzy lotady. No i wyszedłem na zero. Trzy straciłem i trzy zdobyłem. Spróbujmy jeszcze raz. No i znowu przegraliśmy. No i to na tym to polega. Ja ogólnie nie lubię tego kasyna w tej grze, bo te gry są słabe, a nagrody są jeszcze słabsze i po prostu nie warte czasu. Pokazuję wam to tylko jako ciekawostkę. Tutaj mamy coś na, na, na wzór, no brakuje mi słowa, ruletki. To się chyba ruletka nazywa, nie wiem, w sumie nigdy nie byłem w kasynie. Na szczęście mnie do tego nie ciągnęło. No i możemy tutaj obstawiać, które pola sądzimy, że wypadnie. Możemy szczegółowo podstawić, na przykład, nie wiem, żółtego Marilla albo zielonego Wynota, zielonego Marilla. Możemy też podstawić tylko kolor, czy żółty, czy zielony, czy różowy. No i jeszcze możemy obstawić, którego Pokemona ogólnie trafi. No a spróbujmy. Obstawmy, że wypadnie zielony Wynaut. No i przegraliśmy, tak jak się spodziewałem. Możemy grać dalej. Teraz obstawmy na przykład, że wypadnie no, jakikolwiek e, Azurill. A, tym razem udało się nam trafić. Zdobyliśmy cztery żetony. A teraz obstawmy, że wypadnie, nie wiem, kolor różowy. No niestety wypadł zielony, przegraliśmy. I myślę, że to chyba tyle czasu będę marnował w tym kasynie, ponieważ, no powiem wam szczerze, nie warto bawić się w to tutaj, bo to jest strata czasu, dużo by, dużo by nam czasu zajęło zebranie jakiejkolwiek rozsądnej ilości żetonów, no a zobaczcie, na co możemy je wydać. Mamy T M-ki. Pierwsza z nich to jest Double Team. Tutaj następna E, Psychic, psychiczny atak, całkiem spoko, ale chyba każdy Pokémon psychiczny może się go nauczyć. E, tutaj nie trafiłem oczywiście znowu, za szybko naciskam, drugi raz, super. E, T M trzydzieści pięć, miotacz płomieni, no całkiem spoko, ale też nie jest jakiś unikatowy atak. Thunderbolt, no właśnie o tym mówię. Thunderbolt by mi się przydał, ale granie w kasynie i zdobywanie e, chyba ilu? Kurczę, za szybko naciskam. E, cztery tysiące żetonów, żeby zdobyć um, Thunderbolt, to jednak nie jest warte. No tutaj mamy jeszcze ostatnim atakiem Ice Beam. A tu co możemy kupić? Aha, lalka Treecko, Torchica i Mudkipa. Lalkę Torchica dostaliśmy przed chwilą za darmo. No patrzcie, no bez sensu. Pamiętam, że kasyno w Kanto było dużo fajniejsze, bo może nie dużo, ale trochę fajniejsze, bo dało się tam wygrać unikatowego Pokemona, jak, takiego jak e, Porygon. Chyba inaczej się go nie dało zdobyć, jak tylko wygrać w kasynie, więc jeżeli komuś by zależało na tym, to rzeczywiście warto by było grać w kasynie i zdobywać żetony. Natomiast tutaj widzicie, nie ma nic specjalnego. No i w sumie w remake'ach, czyli w Omega Ruby i Alpha Sapphire, to kasyno w ogóle całkowicie zamknęli, ale nie dlatego, że było bezużyteczne, tylko tam jakieś kwestie prawne, że promowanie hazardu i to musiałaby być inna kategoria wiekowa gry wtedy, no a na to nie chcieli sobie pozwolić, dlatego, hmm, dlatego po prostu zamknęli te kasyno. To taka ciekawostka, którą znam, bo osobiście w te gry e, nigdy nie grałem. Jeżeli śledzicie moje filmiki na bieżąco, to wiecie. No dobra, myślę, że to, co chciałem dzisiaj zrobić, to zrobiłem. Domek sztuczek, droga rowerowa oraz kasyno. Ale nie będę sztucznie przedłużał odcinka, więc na tym na dzisiaj skończymy, a w kolejnym epizodzie wyruszymy na północ do miasta. Niech się tutaj zaraz pomogę sobie mapą. Do miasta Lavaridge Town, gdzie zawalczymy o kolejną odznakę, ale to dopiero w przyszłości. A dzisiaj już Wam dziękuję i tak jak zawsze zapraszam do komentowania filmików, subskrybowania, zostawiania lajków, ponieważ każda Wasza aktywność zwiększa zasięgi mojego kanału, przez co łatwiej nowym osobom trafić na moje filmiki, za co będę Wam bardzo wdzięczny. No i również zapraszam do dołączenia na, do mojego kanału Discord, link w opisie. Wejdźcie, sprawdźcie, co się tam dzieje i może się Wam spodoba. A na dzisiaj dziękuję i na razie, cześć.